To schrzani drugi raz, ja go znam.
Tak.
Pójdziemy tam, wezmę scenariusz, pokażę mu.
Pójdziemy, obadamy, ale nie będziemy się pokazywać. Nie będziemy się pokazywać.
Myślisz, że nie?
Nie.
Nie, ale przypilnujemy, kochaniutka, tego.
Tego mistrzunia.
Przypilnujemy. Tak, masz rację, bo to jest w ogóle...
Telefon weź, bo znowu będzie dzwonić.
A, masz rację, bo jeszcze mnie drugi raz zadzwoni. Powinniśmy tam zdecydować. Idziesz z nami?
Poczekam tutaj.
No i słusznie, można najwyżej przeszkadzać. To jest w ogóle, słuchaj, niedopuszczalne.
Trzymajcie kciuki za nich, bo czarno widzę ten pogoń za pieniądzem, ale może ja się nie znam. Za chwilę wszyscy się o tym przekonamy.
No wiesz, kochaniutka, nie wiem, powiem ci, wiesz co, weź to, jakiś taki niedosyt czuję, no spójrz, czy on zaszalał, no
No nie jest źle w sumie.
No w sumie, ale bez szału, bez
Chociaż nie zaszalał.
Ale dla dzieci wziął sporo.
szału. A spójrz, rzeczywiście, ty, chociaż o tych dzieciach pomyślał.
Pomyślał.
No rzeczywiście, no. Ale nie wiem, co by było, gdybyśmy tam, kochaniutka, nie poszli. Nie wiem, nie wiem naprawdę.
Ty, zobacz.
Bez nas porażka, prawda?
No ale może po prostu oni tego nie potrzebują.
Umówmy się, oni w ogóle nic nie potrzebują. A ta jego Zocha? No,
Józiu, Józinku, uważaj.
mama, no naprawdę.
No ale to co, no to zazdrosny jesteś, czy może po prostu go kocha?
Kocha, kocha, o sobie ma myśleć i o dzieciach, no.
Tak, trzeba robić i robić i robić. Taki jest sens
Dokładnie.
No ale po co?
życia.
Jak po co?
Po co? To się nogi pocą.
Stopę życiową, a propos nóg, stopę życiową trzeba podnosić.
Tak. Taki jest sens życia.
Dokładnie.
A ja myślałem, że sensem życia jest być porządnym człowiekiem, pomagać innym, dbać o innych.
Ja nie pamiętam, czy ci już kiedyś tego nie mówiłam, ale wiesz co? Świstak siedzi i zawija je w sreberka. Takie głupoty gadasz po prostu, prawda?
Takie rzeczy tylko w erze.
<laughs> W T-Mobile, tak.
Nie no, teraz w T-Mobile.
Ty, zobacz. Zobacz. Bąbel dodał nową fotę. Ale ma furę.
Ja mam to! Ty! Ale z niego guloń! A ta jego foka to normalnie kabanos.
No, ta jego foka nie taka zła.
No i brykę. Siarowatą, bo siarowatą, ale ma.
No ma, ma.
Dzieci, jak wam się podoba? Tatuś mi kupił ładne, co?
Pani Helena ma ładniejszą.
Mama, daj lepiej jeść.
Już gotuję. Dzieci, a co tam w szkole?
Spoko.
Uda.
A co się wydarzyło?
Nic, zajęta jestem.
Daj lepiej jeść.
Tak, zaraz podaję.
Mamo.
Idźcie do siebie i ja was zawołam.
Ajajajajaj, nie no, kapitalne te dzieci, nie sądzisz?
Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to.
Jakie... No ale ja przecież szczęśliwe są.
No oczywiście. A zresztą co on wziął? No co on takiego wziął? No spójrz, te parę gadżecików. No nie, specjalnie nie zaszalał. Trochę ciuchów, jakieś gadżeciki.
Tak.
Nie.
Zresztą oni i tak mają mało. Bo ten ich pęcherz...
Bardzo mało. Ten ich znajomy?
No pęcherz, no.
Pęcherz, pęcherz, tak.
Bąbel!
A, bo, sorry, sorry.
A, bąbel, bąbel, rzeczywiście.
Dziwne imię w sumie, no ale brykę ma.
Dziwne, ale...
Ale nie każdy młody człowiek ma brykę.
Dokładnie. Haha, ale każdy chciałby mieć, mój drogi.
Tak, i rodzic powinien to zapewnić.
Oczywiście.
No nie jestem tego taki pewien.
Ale my jesteśmy pewne z koleżanką, prawda?
Tak.
Dłużej mimo swojego bardzo młodego wieku, bardzo bym rzekła, tak, i urody niewątpliwie dłużej robimy w tej branży i lepiej się na tym znamy.
Oczywiście. Bardzo młodego. Tak. Tak, patrz i ucz się.
No. Oczywiście, z tą Zochą, moja kochaniutka, to musimy porozmawiać, prawda?
Oczywiście, oczywiście.
Zdecydowanie. Pójdziemy tam, bo to wiesz, to zanim to podejdzie.
No, ale fryzurkę jaką.
Tej fryzurki, ale to masz jakieś maciuchy, ciekawe, czy ma jeszcze te srebrne ząbki, wiesz? Zocha! No i jak tam? O ma, o Jezus, o ma. No i jak tam, kochaniutka? No i jak?
A dziękuję, dobrze.
No nie ma za...
Mąż ile ładnych rzeczy mi kupił, a dzieci ile mają
Ale z tą masz dalej do
Tak,
radości.
kitu. Tak, no, a poza tym, a poza tym...
dzieci są całe szczęśliwe.
Nie rozumiem.
No.
A poza tym nie mamy debetu na koncie i bardzo się
Słyszysz?
No
cieszę.
No, czad, no pozazdrościć, naprawdę.
no też mi sukces.
Zocha, Zocha, czy ty nie rozumiesz, że on mógł prosić o wszystko?
Tak, o wszystko.
O wszystko. A co załatwił? Jakieś tam gadżeciki, jakieś ciuchy, no.
No i debet.
No to choć ty się nie kompromituj, debet.
A, Zocha, dobra, poczciwa Zocha.
Też mi.
On mógł załatwić wiele, wiele więcej.
Tak. Powiedz, Zocho, kochana, kiedy ty ostatni raz na wczasach byłaś?
Na przykład, no, o.
W 1998.
O, na wczasach byli.
Ale ty słyszysz?
Ty słyszysz?
16 lat temu!
16, ty nie masz tyle palców normalnie. Inaczej. Zocho, a gdzie to wyście na tych wypasionych wczasach byli? Hop!
W Ciechocinku.
<laughs> No nie.
Ciechocinek jest bardzo ładny o tej porze roku.
No, szczególnie gdy się ma 70 lat, podagrę i problemy z chodzeniem.
No. Że o innych problemach nie wspomnę.
Tak.
Zocha, Zocha, patrz mi na usta, patrz. Ciechocinek, Zocha ma patrzeć. Ciechocinek to jest Sanatorium!
To. Sanatorium.
My mówimy, kochaniutka, o wczasach, rozumiesz?
Tak.
Pal, ciepłe kraje, basen, murzyn z palemką macha, wiesz.
Palmy. Basen. Klimatyzacja w hotelu.
No, ale mówię ci, Zocha, no.
Jak tu można się Ciechocinkiem pochwalić?
No, prze.
Nie, tak to nigdzie nie byliśmy. Jakoś nas nie ciągnie w ciepłe kraje.
Nie ciągnie?
Józik i ja, my lubimy las, spacery i spokój.
No, no. Aj, Zocha, Zocha, jak tu się pochwalić Ciechocinkiem?
Jak ty, Zocha, nic nie rozumiesz.
Ale ja się nie chcę chwalić.
No jak?
Zocha, to nie ma kompletnie znaczenia, czego ty chcesz.
Tak.
Twoja pozycja życiowa, przepraszam za peruczkę, prawda? Twoja pozycja życiowa <laughs> Ale prawda, że ty świetnie dobrana, sorki, prawda?
To jest peruka?
Twoja troszkę gorzej, ale trudno. Twoja pozycja życiowa zależy między innymi od tego, gdzie jeździsz na wczasy.
No.
Ha!
O tak, oczywiście.
Tak.
Oraz od tego, w co się ubierasz, czym jeździsz.
Ja przepraszam, ja muszę chwilę koleżance przerwać, a to twoja to nie jest peruka? Chcesz mi wmówić, że to są...
Oczywiście, że nie, no bez...
<laughs> No wiesz, to sorki, sorki, bo przerwaliśmy.
Ale po co im taka pozycja?
No i...
Są szczęśliwi, kochają się, no i to jest najważniejsze.
No popatrz, go wymyślił, aż fystak siedzi i zawija w sreberka, no.
Tak, takie rzeczy tylko werze. Nie no, teraz T-Mobile.
W T-Mobile, w T-Mobile.
W życiu o tym, kim naprawdę jesteś, świadczy to, ile masz.
Także... Tak.
No nie do końca się zgadzam.
A kto cię pyta o zgodę?
No jak nie?
Tak po prostu w życiu jest i już, no.
Tak, tak.
No, także Zocha, no nie możesz tego tak zostawić.
A wracając tak do ciebie, Zocha, ja ci dobrze radzę, pogadaj z tym swoim chłopem, naprawdę, tak pogadaj, tak w cztery
Tak. No. No.
Znowu?
oczy.
Znowu, znowu, tylko tym razem porządnie, no.
To znaczy?
Naprawdę, dużo kasy, fura, no willa, full wypas, no tego przecież chcesz.
Tak. Dużo, dużo. Nie tam debet. Tak. No.
Tego chcę.
Oczywiście, tylko jeszcze o tym nie wiesz.
No na szczęście masz nas.
Nas, my ci to...
No, znaczy nas, nie?
Nas. To się ubrało na biało, widzisz?
Wszystko dla waszego dobra, wszystko.
Wszystko.
Dla naszego dobra.
Tak, oczywiście. To jak, Zofia, pogadasz z tym swoim chłopem?
Nie, najpierw niech z dziećmi pogada, bo może dzieciom coś jest potrzebne.
O, może ty nam nie wierzysz, może ty nam nie wierzysz. Rzeczywiście,
No.
Coś kombinują.
kochaniutka, masz rację, bo sobie myślisz, że my tamten. Zapytamy dzieci. Jak one teraz mają na imię?
Porozmawiać.
Mary?
John i Mary, come here, please. O, zapytaj się dzieci, co potrzebują. Bardzo dobry pomysł, bardzo dobry pomysł.
Dzieci, czy wam czegoś brakuje? Potrzebujecie coś?
No pewnie. Tipsy bym sobie zrobiła.
No.
I taki ten, o, balejaż jak ma Angela, o.
Dziś za co to jest?
A co cię to obchodzi?
Tipsy, balejaż?
No, no.
Widzisz, ile oni mają potrzeb?
No i brykę.
I domówę byśmy chcieli mieć.
O.
No, fajnie by było.
Domówkę, a co to jest?
No.
Oj matka, ludzie na chacie impra, czaisz w ogóle?
No, widzisz, no, dzieci, dzieciątka maleńkie mają swoje potrzeby.
Oczywiście.
Ha! I rodzicom, prawda?
No nie wolno tego lekceważyć, bo jeszcze dziecko się załamie, wpadnie w depresję albo co gorsza.
Nie wolno. Na przykład, o, ucieknie z domu? Ta.
Tak, ja znam takie przypadki.
Dokładnie.
Jezus Maria, z domu uciekł.
Oczywiście.
Ta, oczywiście.
Pani Zofio, one przesadzają. Na pewno dzieciom się nic nie stanie.
Ale jeżeli ja tego nie przeżyję.
Oczywiście, kochaniutka, i nie możesz do tego dopuścić. Nie możesz. Porozmawiasz z Ziutem.
No.
Tak, porozmawiam,
Puść, Elusia, puść.
Czas najwyższy.
natychmiast, natychmiast porozmawiam.
No idź, kochaniutka, pogadaj.
O Jezu.
Ty, mam nadzieję, że nareszcie żeśmy na nią wpłynęły, bo naprawdę.
Ale za mocno chyba.
Gdzie za mocno, za słabo. Przecież ty widziałeś, jak ona wygląda, ty widziałaś, jak ona wygląda. Ona tu wyjdzie w jakimś takim ciuchu i myślisz, to jest Bóg wie. Widziałeś ten jej ząb? Widziałeś ten ząb? Srebrny, srebrny.
No ząb może trochę tak.
Tragedia po prostu.
No ale zrobiliśmy co w naszej mocy.
Myślisz, że to coś da?
Reszta w ich rękach.
Nie. Nie, musimy, słuchaj, musimy tego przypilnować. A zresztą chodź, kochaniutka, po takim wysiłku powinniśmy odpocząć, prawda?
Myślę, że tak. Chodź, napijemy się czegoś, bo mi strasznie zaschło w gardle.
Tak. Koniecznie, chodź. A zresztą wiesz co? Zapalimy sobie. Ja w ogóle nie wiem, kto to wymyślił.
Aha, no tak. Ale ja...
Co oni mają za stół? O, moja komórka. Będę wydzwaniał. Co oni mają?
To pa.
Jak pan, ty idziesz z nami?
Nie, za chwilę przyjdę.
No i słusznie. Słuchaj, co oni wymyślili, że nie można palić?
Już za chwilę zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Są tablety, gadżety, ale czy to jest naprawdę szczęście? Zobaczymy.
Chodź, kochaniutka, chodź, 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 bo naprawdę.
Ciekawe, co wam pokażę.
Zobacz ty, zobacz tego.
Sierota.
Sierota, naprawdę. Ty myślisz, że on coś da radę. Ty, nie wypiłyśmy tego drinka. Chodź, kochaniutka, chodź, chodź.
Józef! Józef!
Co się stało, kochanie?
Podpłyń do mnie!
Już płynę!
No, róbmy.
One muszą mieć te tipsy, furę pasemka. A jak nie, to załamanie.
Co, o czym ty mówisz?
No i tę domówkę.
Zośka, spokojnie, o czym ty mówisz?
I jeszcze brykę, a jak nie, to załamanie, depresję i mogą nawet...
Ja cię proszę, spokojnie, Zośka, spokojnie jeszcze raz.
I mogą nawet z domu uciec.
Nic, Zośka, spokojnie, spokojnie.
Tragedia, mówię ci, tragedia.
Spokojnie, Zośka, spokojnie.
No witam sąsiadów, co za spotkanie! No, co tu się... No.
No dzieci wasze nam powiedziały, że tu jesteście.
No właśnie, właśnie, bo właściwie to my was szukamy. Podobno wam się poprawiło.
Tak, ale grozi nam tragedia, nasze dzieci.
Ależ spokojnie, Sofii, powiedz spokojnie, o co chodzi. No ta afektacja jest po prostu niesmaczna.
Ja też cię proszę, Zośka, powiedz spokojnie, o co chodzi.
Nam się rzeczywiście trochę poprawiło, ale nie na tyle, żeby móc wszystko kupić naszym dzieciom.
No.
Ja się boję,
Ale czego ty się boisz?
że one z rozpaczy, że nie możemy im czegoś kupić, wpadną w depresję i nawet uciekną z domu.
Ależ to jest bzdura! Nasze dzieci są mądre i wiedzą, co jest ważne.
No, przepraszam, Ziutek, że się z tobą nie zgodzę. Rodzice są po to, żeby wszystko kupować dzieciom to, czego one tylko zapragną, prawda, Angela?
Długo jeszcze, coli mi się chce.
No zaraz chwileczkę. No musisz, Ziutek, koniecznie wziąć się za siebie. Musisz zapewnić jakiś byt rodzinie, zapewnić jakiś status.
Ale...
No tak, a ty powinnaś mu o tym przypomnieć. No Ziutek, chcesz doprowadzić do katastrofy?
Ależ ja tu nie chcę żadnej katastrofy. Nie patrz, Zośka, nie patrz, coś wymyślę, naprawdę.
No czas najwyższy, no ja myślę, że bo ty, chłop, to w ogóle jest po to, żeby pracować, pracować i zarobić na to wszystko, czego rodzina potrzebuje. Prawda, Xavier?
No skoro tak mówisz, Hela.
No.
Ale...
Tak, tak, a kobieta powinna mu o tym stale przypominać, prawda, Xavier?
Się wie, Hela.
No, no, dobra. Chodź, Hela, do domu, do dzieci, a ty, Ziutek, tutaj do roboty i biegusiem.
I kole kupimy.
I tak kole też kupimy.
Nie, jedno do drinku.
Nie, no żebym ja musiał takie głupoty grać. Po studiach miałem grać Otella, Hamleta. A tu co? Złota rybka. Też mi kariera. Oj, ta woda zimna. Czy te ryby nie mogą tu bliżej podpływać, tylko muszą gdzieś tam głęboko? Och, ja w ogóle to nie lubię wody. O, jest ten ziut. Ty głuchy czy co? No ja to chyba muszę mu sam się w te sieci złapać. Uwaga.
A, to ty, witam, witam.
Ej, co tam, Józef? Ostatnio byłeś taki uśmiechnięty, a teraz taki smutny. O co chodzi?
A nie, w porządku, wiesz, takie tam normalne problemy. Płyń sobie, płyń.
Ej, chłopie, no coś, ty nie łam się, opowiedz. Może pogadamy.
A nie będę cię zanudzać i tak nam już dużo pomogłeś.
Oj, daj spokój, nie ma sprawy. Ja, wiesz, chętnie pogadam o czymś innym niż te ryby, śledzie tutaj, wiesz, flądra czy śledź. Słyszałeś o skórze jego tych fokach czy jak? Dawaj.
Naprawdę? Byłbyś tak miły?
No chłopie, nie ma problemu. Czemu nie? Z ciebie jest całkiem przystojny facet.
Przystojny? A co to ma do rzeczy?
Nie no, tak wiesz, tak sobie tylko gadam. Bez sensu. Ale opowiadaj, co u ciebie, o czym się tak martwisz?
A wiesz, mam rodzinę, żonę.
No i co? Nie jesteś szczęśliwy? Nie kochasz? Denerwują cię?
Nie no coś ty, żonę bardzo kocham.
No trudno. No to trudno.
No, żonę i dzieci bardzo kocham. I bardzo bym chciał, żeby byli szczęśliwi. Ale ja, widzisz, nie mogę ich uszczęśliwić.
Ale bzdura, dlaczego tak myślisz?
No bo widzę, że chcieliby mieć dużo nowych rzeczy, a ja nie mogę im tego dać.
No i co, myślisz, że jak im dasz, to będą szczęśliwi?
No tak mówię.
Ja osobiście myślę inaczej. <clears throat> Znaczy się, wiesz, ja mogę się mylić, nie? Ale patrz na mnie. Złota rybka, mogę spełnić twoje życzenia.
Naprawdę? Mógłbym być bogaty i dać mojej rodzinie wszystko, co by tylko chcieli?
Tylko poproś. Tylko poproś.
Oj, proszę cię, złoto rybko, proszę.
Prosisz i masz. No problem. Tylko tak między nami dobrze się zastanów, czy na pewno tego chcesz.
No chyba tak.
No chyba.
No chyba. To jest na pewno.
Oki załatwione. Wracaj do domu i zobacz, czego naprawdę chciałeś.
No, mistrzu, mistrzu, brawo, brawissimo, gratulacje.
No jesteśmy wszyscy pełni
Wielka rola,
Dobra, dobra, dobra.
uznania.
Kasa, kasa, kasa.
wielka rola. A, kasa, kasa, rzecz jasna.
A kasa.
Zapłać mu, Ela.
Dobra, dobra, jest tyle, ile miało być.
Czyli
Okej.
Także dziękujemy, mistrzu, dziękujemy.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Pożegnamy się do następnej roli. Pa.
Ale ja to bym tak jeszcze chciał powiedzieć swoje zdanie
co? A
My byśmy i raczej
właśnie.
po co?
wolały bez mistrza zdania,
Tak.
No też jestem ciekaw, też jestem ciekaw.
bez. No ty nie bądź taki ciekawy, bo wiesz, dokąd prowadzi ciekawość, tak. A wracając właśnie, po co nam mistrza zdanie? No po co?
No bo tak, no nie wiem, no wyglądają na całką fajną rodzinę, a wy w tym mieszacie i mieszacie.
No ale w czym, mistrzuniu, oni biedni byli?
Tak, ciągle
W
Narzekali.
narzekali.
ogóle nie narzekali.
Cicho, cicho.
No jak nie?
A wracając do mistrza pytania, prawda? My to wszystko, koleżanko, dla ich dobra.
Tak.
Tylko dla ich dobra, bo mówimy, to by bida z nędzą.
Tak. Nad wszystkim panujemy, nad wszystkim.
Tak, a to były, prawda, niziny społeczne, tak.
Bardzo.
Nie, nie, nie.
Cicho!
A tam niziny. Ja jestem artysta, zresztą co widać, prawda? Na klasach mogę się nie znać.
Ale my wcale nie wątpimy.
Zdecydowanie.
Ale
Ale
Ale co?
wydaje mi się, że nie wszystko jest w porządku.
Ale cóż by to miało być, bo mistrz się niczym nie martwi, prawda?
nad wszystkim
Mistrzowie,
Nie, nie, nie.
panujemy.
nasz
Oni wyglądali na zgodną, fajną
Dziękujemy.
pozory, pozory.
rodzinę, a wy w tym mieszacie.
Uprzedzałem, uprzedzałem, uprzedzałem.
Cicho, cicho! No, mistrzu, proszę się nie martwić, pieniążki schować, zrobić z nimi co mistrz sobie życzy.
Tak.
Czy wam się wydaje, że tylko pieniądze mogą dać szczęście?
No rzecz jasna, mistrzu, oczywiście.
No tak. Oni ciągle narzekali. Oni biedni są.
Mówiłyśmy to. Biedni narzekali, mistrzu, my to załatwimy.
Pierdoliłem jak...
Dziękuję, dziękujemy, mistrzu. Papa, mistrzu, tylko nie zapomnij ogona, tak?
Do zobaczenia.
Ogona, no, no, nie. No patrz, kurde, co za bufon. A wolno tu powiedzieć kurde, przepraszam.
No.
Mogę?
Możesz, możesz.
Mogę, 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 bo się zdenerwowałam, prawda?
No ja też, ja też.
Bufon, bufon, po
Tak, strasznie.
A ja się z nim zgadzam.
prostu bufon. A kogo obchodzi, z kim ty się zgadzasz, no?
Nie wiadomo, czy to ich uszczęśliwi.
No uszczęśliwy.
Oczywiście, że ich uszczęśliwi.
Nad wszystkim panujemy.
Zresztą oczywiście nie będziemy z tobą dyskutować. Ja uważam, że powinniśmy iść do domu, bo tam impra.
Tak. No, ta domówku.
Tak, tak. Domówka pójdziemy.
No.
Słuchaj, kochaniutka, ubierzemy się jakoś tak specjalnie, nie?
No oczywiście.
Ha. Ja uważam, że zrobimy furorę na tej domówce.
No.
Idziesz z nami?
Później pójdę.
Ja uważam, że w ogóle nie musisz iść, naprawdę ubrałeś się naprawdę, wiesz. Słuchaj, no więc tak, mówię ci.
Nie wiem, czy chcę to oglądać.
Tablety, gadżety, ale to nie daje szczęścia.
No jak tam, Zośka, zadowolona jesteś?
Co, Józinku? Ach, tak, oczywiście. Muszę być szczęśliwa. Mam przecież wszystko to, czego chciałam.
No tego właśnie chciałaś.
Ja?
No jak tam? Zacha Józef! Impra się wam udała.
No i jak tam? Jest świetna ta wasza impra.
Świetnie! Dzieciaki są szczęśliwe!
Tak, no ziut zaimponowałeś własnym dzieciom.
Zaimponowałem?
Zaimponowałeś, no no to jak?
Pozazdrościć.
Tak, idziecie się bawić?
Zaraz przyjdziemy.
No ale na pewno, chodź, Elunia, chodź, bo nam drinki wypiją, tylko na pewno przyjdźcie. Ha, ha.
Fajnie jest, nie, Angela?
Podoba ci się?
Wi-Fi jest cienki, net ledwo chodzi, na Facebooka wchodzę jak ślimak.
Na Facebooka? A, na Facebooka.
A po co ty chcesz teraz wchodzić na Facebooka?
Proszę cię, bez fejsa to impra nie ma sensu.
No a...
Kogo nie ma na fejsie, ten po prostu nie żyje.
Ale ja myślałam, że mamy się fajnie bawić, że ma być miło.
Miło to u cioci na imieninach. Tu ma być głośno, zajefajnie odjazdowo. Idę poszukać zasięgu.
O! Mamo, tato, dlaczego jesteście tacy smutni?
A, tylko ci się dziecko wydaje, tylko wydaje.
Wszystko w porządku, naprawdę.
Ale wiecie, my nie jesteśmy tak do końca zadowoleni.
Jeszcze wam czegoś brakuje?
No nie, my po prostu tęsknimy.
No właśnie.
Tęsknicie? Ale za kim? Przecież tu wszyscy razem jesteśmy.
No ale brakuje nam tego naszego poprzedniego życia.
No właśnie.
Ale przecież teraz macie wszystko to, czego chcieliście, a przedtem wam wszystkiego brakowało.
No tak, ale teraz to my tylko jeździmy po tych sklepach, po marketach, a kiedyś więcej się śmialiśmy, więcej rozmawialiśmy i tego nam brakuje.
Naprawdę wolelibyście nasze poprzednie życie?
Naprawdę, mamo.
Bez tableta? Imprezy co tydzień? Nowych bryk? Fatałaszków?
Nie potrzeba nam tego wszystkiego.
W ogóle nam tego nie potrzeba.
Dzieci
No jak? Popatrz, ten moim mężu. Kites jest, no nie?
Nie!
No jak nie ziół?
Jak nie?
Nie, ja na imię mam Józef, a nie Ziut.
To jest very good.
No wiesz ty co?
Ale ziół?
La, co ten mój chłop taki nerwowy, za mało wypił?
Ten mój chłop ma was chyba dosyć.
Nas?
No.
Ty plazmę zwalisz, uważaj!
O.
Nas, ale czemu nas? No naprawdę.
Dlaczego? Józek, Zocha, my przyjaciele nasi.
My się w ogóle nie przyjaźnimy i ja chyba panie serdecznie pożegnam.
No, no, no.
A co tutaj się dzieje?
No słuchaj, słuchaj, kochaniutkie, bo ja ciebie w ogóle w gruncie rzeczy zawsze lubiłam, ona nie bardzo, ale ja bardzo. Czy ty sobie wyobrażasz, że to jest Józef,
Cieszę się.
Ty zdrajco.
zwariował, zwariował, ci mówię.
No brawo, panie Józefie!
No jakie brawo!
No brawo!
No czy...
Ten mój chłop nie zwariował, on po prostu ma was dosyć.
Tak, i tylko chyba zrobię to, co powinien dawno zrobić.
No i...
Żegnam panie.
Ja... No wiesz ty co?
Będziecie tego żałować.
Wychodzimy!
Uprzedzałem, uprzedzałem!
Zobacz, zobacz, jedźmy. Jesteśmy oburzone!
Tragedia. Oburzy.
Wychodzimy, wychodzimy! Chodź, chodź, kochaniutka, znajdziemy innych mądrzejszych.
To jest straszne. Tragedia!
Naprawdę jestem z państwa dumny, naprawdę.
I my też, my też.
Ojejku, ale przecież będziecie biedni! Biedni będziecie!
Nie będziecie mieli tyle przyjaciół!
No, żadnych nie będziecie mieli.
Nam nie potrzeba pieniędzy.
Ale nie byli biedni, bo nie zależało im na tym.
Tragedia, mówię wam, coś strasznego.
Co się stało, Helenko? Co się stało?
Wody!
Nie, tam wódki mi daj, woda mi tu nic nie pomoże.
Ale co się stało, pani Helenko?
Każdy facet to...
No, pani Helenko, dzieci.
No dobrze, zresztą każdy wie, jaki jest każdy facet.
Jaki facet, Helenko, jaki facet?
Może jednak podam wody.
Każdy facet, a szczególnie jak ma kasę. Ten mój.